Ja po prostu szukam swojego kochanego. Gdzie on jest? Gdzie jest mój kochaniutki Huggy wuggy? Co on tutaj chciał zrobić, Maksiu?
No właśnie, ja nie wiem.
A może wiesz? Huggy, co robiłeś tutaj? Co robiliście tutaj?
Ja nie wiem, co Huggy wuggy robił, nie wiem. Zły Huggy wuggy gryzie, kiedy wy nie zostawiacie lapusie.
Ja lubię gryźć wszystkich, kto nie zostawia lapusi. Ha, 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 ha.
Właśnie teraz za trzy sekundy zostaw lapusie do góry i subika z dzwonkiem, żeby Huggy wuggy przynajmniej po prostu stał na miejscu. trzy, dwa, jeden. Zostawiliście? Banda, jesteście sztos. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty.
Cóż, widzę, że wszyscy zostawiliście lapusi. Nie będę was dzisiaj gryźć.
Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale i dzisiaj my lecimy do gierki, do gierki Talking Friends. I nie wiem, co tam się wydarzy dzisiaj, zaraz wezmę swój telefon i my zobaczymy. Dobra, dobra, już jesteśmy w gierce. Co tam Hank robił? Co u nas tutaj się dzieje?
Tam się pojawiła jakaś Kissy Missy.
O Boże, Angela, co?
No, Kissy Missy.
Kissy Missy? Jeszcze nam tutaj Kissy Missy brakowało. Stop. A dlaczego? Tak, Angela, co się stało w ogóle?
No nie wiem, ona taka przyszła tutaj i zaczęła tutaj rządzić.
Ale ona coś chciała, czy nie od ciebie? Nie wiem, tam na przykład się pobawić, czy zjeść, czy co? Ona jest zła w ogóle, czy co się dzieje? Banda, co w ogóle się dzieje? Nie, nie ogarniam.
Ona po prostu szukała swojego tego Huggy wuggy.
Co? Ona po prostu szukała Huggy wuggy? Bardzo dziwne. Hmm. Co ona chciała naprawdę tak? <clears throat> Ciekawe, czy ona naprawdę jest potworem też, jak Huggy wuggy, czy nie. Może ona się okaże dobrą, więc zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, dawajcie tutaj. Jak zawsze te gwiazdki, Boże, wypadnie nam coś tutaj w końcu, czy nie. No o, o. Mhm, na pewno. Prawie, prawie. Dobra, nie wiem, co koszujady. Jedziemy, czy jeść najpierw, czy co wy chcecie w ogóle? Co chcecie? Boże, u nich tam jakaś kłótnia. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
Ty zasrańcu, dawaj się przebieraj, bo ja cię teraz zrobię.
O Boże, dawajcie, musimy przebrać Toma, bo zaraz będzie no, walka po prostu o życie. Boże, jaka zazdrosna. Matko jedyna, co tu się dzieje? Dobra, idziemy się przebierać. Dawajcie was w ogóle, chłopczyki, poprzebieramy w takie inne kostiumy, a dziewczynek w inne. No, takie graf, coś tam. No, i jest dobrze. Tak, kto tam jeszcze u nas jest? Ginger, dawaj. <clears throat> Ciebie też przebieramy. Tą ciepunię zdejmujemy. Hank jest już tak przebrany. Beka jest dziewczynką. Właśnie, Beka niech będzie Tom. O! O Benie jeszcze zapomniałem. Boże, biedny Ben. <clears throat> Ben, myśleliśmy, że jesteś dziewczynką. <laughs> O Boże. A teraz wszyscy są... To jest naprawdę jakiś koronawirus, czy co? Czy to dlatego, że ten Huggy Wuggy i Kissy Missy przyszli do nas? Musimy cały czas każdego leczyć. Ja już nie mam tej, tego odkurzacza w ogóle, żeby tutaj ich im zdrówko poprawiać cały czas. Co było ostatnie? Zaraz będę musiał obejrzeć reklamę. Mhm.
A few moments later.
Dobra, już jesteśmy, reklama już jest obejrzona. Dawajcie wszystkim im zdrówka. Ja jestem w szoku, naprawdę. To, to się stało kiedyś, to się zaczęło, kiedy się pojawił ten Huggy Wuggy i Kissy Missy, więc coś tu nie gra, coś tu nie gra. Dobra, Beka też jest już wyleczona. Fuch, Boże, wszyscy? O Boże, nie wszyscy. Boże, matko, idę, dawajcie jeszcze Tom i Ben. Tom, dawajcie.
Two thousand years later.
Dobra, dobra. Znowu reklama obejrzona. Boże, matko jedyna. Jak dużo tych reklam, co tu się dzieje? Dobra. Wszyscy? O Boże. Boże, no właśnie. W ogóle napiszcie w komentarzach, kto zna Kissy Missy. Czy z was w ogóle ktoś zna Kissy Missy? No jasne, że tak. Jedziemy na jedną zakupkę. Coś tam może nam się wypadnie dzisiaj. Nie wiem, co, co tam wypadnie, ale zobaczymy. Dawajcie, otwieramy. Niestety mam tylko jeden pojazd. Mi się pomyli... Co to było? Otwieramy, otwieramy karteczki, Max. A napiszcie w komentarzach, czy mi się pomyliło, czy to naprawdę było Kissy Missy, czy Huggy Wuggy, kto to był. Czekam w komentarzach. Dobra, otwieram karteczki. <clears throat> Okay, w karteczkach nic fajnego nie ma. Dobra, jak zawsze wszystko takie same. Oh yeah. No właśnie. Turu. Dobra, co u mnie tam w albumach? Tysiąc gwiazdek. No trochę drogo. Jakiś tutaj jeszcze miałem album halloweenski. Już chyba zniknął. Super. Wszystko przerąbane, więc dobra, kupimy to za tysiąc. Ten oto to. Ogródek, czy co to jest? No właśnie. Dobra. Co, zaraz tutaj zobaczymy, co nam tu wypadło w ogóle. pięćdziesiąt, okej. Mało. Coś z Halloweenem, okej. Dobra. Sushi. Na razie nie chcę. Zjadłem takie skrzydełka. Mm, już nie chcę sushi. Dobra, dawajcie ich położę spać.
Połóżmy.
Two thousand years later.
Dobra, już każdy jest wyspany, a teraz każdy jest głodny. Matko jedyna. Tutaj, słuchajcie, polecam wam grać w tą gierkę, bo tutaj będziecie jak za dziećmi się opiekować, więc słuchajcie, warto, warto. Kto chce sushi? Tom, dobra, banany, masz, masz. Wszystko? Boże, oni znowu głodni. Dobra, musimy coś kupić. Gdzie tam najtańsze produkty? Gdzie tam najtańsze produkty? Produkty? <laughs> W końcu! Ser i bułki, no właśnie. Dobra, będzie dobrze? Dobrze, dobrze. Niedobrze, okej? Okej. Ginger, serio? <clears throat> Dobra. Ktoś jeszcze chce?
Max, a ty nie widziałeś Kissy Missy?
A co ci ta Kissy Missy zrobiła?
Ja nic ona mi nie zrobiła, po prostu chcę się pobawić.
Ty chcesz z nią się pobawić? Kissy... Boże, ona jest tutaj u nas na basenie. Kissy Missy, a powiedz, a jesteś taka fajna, różowa, co nie? Napiszcie w komentarzach, jak myślicie. Kissy Missy, mam do ciebie pytania. Po co ty do nas przyszłaś w ogóle?
Ja po prostu szukam swojego kochanego. Gdzie on jest? Gdzie jest mój kochaniutki Huggy wuggy?
Serio? Ty po prostu szukasz tego Huggy wuggy?
Tak, ja szukam tylko jego. Już nie mam go od kilku dni w domu. Ja się bardzo denerwuję.
I ty nie chcesz nic nam zrobić?
Nie, nic nie chcę wam zrobić. A on tutaj był?
<clears throat> Ciekawe. Tak, Huggy wuggy u nas był.
No i gdzie on jest teraz?
No musimy go poszukać razem, bo ja nie wiem, on też zniknął.
To jeżeli on się pojawi, daj mi znać, Max.
Dobra, jeżeli on się pojawi, to ja ciebie zawołam, dobrze?
Dziękuję bardzo.
No i najlepiej zabieraj swojego Huggy wuggy w ogóle do siebie tam, do domu.
Dobrze, zabiorę i zrobię mu w domu takie czary mary, że on będzie w szoku. I ja jestem zazdrosna.
Ty jesteś zazdrosna?
Tak bardzo, może on mnie zdradzał.
<laughs> On ciebie nie zdradzał. Z kim? Z tymi... Boże, toż przecież Talking Friends malutkie. Oh my sacration, po prostu. Boże, słyszeliście to wszystko? Dobra, kaszledziki, słuchajcie. Musimy tak zrobić teraz, żeby się pojawił ten Huggy wuggy i potem przyjdzie Kissy Missy i zrobi mu chć i będzie wszystko dobrze. I ona zabierze go i my nie będziemy mieli kłopotów i Huggy wuggy nas i was nie zje. Lapusi do góry, nie zapominamy zostawić. Dobra, więc idziemy. Jeżeli ja coś każę, to róbcie od razu, ok? Jeżeli nie, to poradzimy sobie z bandą Maxa.
To idziemy.
Okej.
Tak, dobra, dawajcie. Huggy wuggy, gdzie jesteś? Beka, uważaj tam na ulicy, okej? Huggy wuggy, idziemy, pobawimy się w piłkę. Dawajcie, piłkę weźmy. Huggy, dawaj zabawimy się w grę. On żeż chciał z nami zagrać w gierki jakieś, co nie? Huggy wuggy, dawaj, pojaw się tutaj. Dobra, on tutaj się nie pojawia. Co tu się dzieje w ogóle? Beka, znowu ty jesteś tutaj. Czemu ty tutaj wszędzie jesteś? Szukamy tutaj. Huggy wuggy, jedziemy na basen? Jedziemy ten, się wykąpamy, co nie? Tak, ten chce spać, okej. Huggy. O, dawajcie przy okazji tutaj pozbieramy jedzenie. Bo jedzenia to mam, brak mam jak zawsze i zasadzimy nowe. Bo tego akurat mam dosyć spoko, sporo. Dobra, i polejemy wodą. Boże, co, co byś mu zaproponować temu Huggy wuggy? Hmm? Huggy, basketball? Gdzie ten Huggy wuggy? Boże, ile ja razy powiedziałem Huggy wuggy? Ile ja razy powiedziałem Banda Maxa? Dobra, oni tutaj już wszyscy są na takim luzie, że szok po prostu. Okej, może on gdzieś tutaj jest? No Huggy, no gdzie jesteś? <gasps> Jesus Christ. Siema Huggy!
No, cześć.
Co tam u ciebie?
Chcę się bawić w straszne gry.
Chcesz się pobawić w straszną gierkę?
Tak.
No okej. Kissy missy. Pojaw się.
Gdzie ty byłeś cały czas? Tak długo ciebie szukałem. Przepraszam, kochana. Ja, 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 ja nie wiem, co powiedzieć. Ty byłeś tutaj, czy gdzie ty w ogóle byłeś? W domu będziesz miał przerąbane.
Tak, tak, właśnie, on był u nas, był.
Nie, co ty kłamiesz? Nie byłem tutaj, nie. Co on tutaj chciał zrobić, Maksiu?
No właśnie, ja nie wiem.
A może wiesz? Huggy, co robiłeś tutaj? Co robiliście tutaj?
Ja nie wiem, co Huggy wuggy robił, nie wiem. Ale on tutaj łaził, wiesz, u nas tutaj cały czas wczoraj. Mhm. Więc zabieraj swojego Huggy wuggy do domu.
No, Huggy wuggy, ty w domu masz przerąbane. Ja po prostu nie wiem, co ci zrobię. Ja jestem zazdrosny. Po prostu cię zjem.
Boże. Dobrze, Kissy Missy, dziękuję ci bardzo. No, pilnuj swojego chłopaka. Hm.
Dziękuję ci, Maksiu, że znalazłeś go tutaj. Idziemy do domu.
Oto dopiero rodzinka kropka p l, co nie? Siemano, potworu.
Ja, ja jeszcze wrócę.
Mam nadzieję.
Ja jeszcze wrócę.
Mam nadzieję, że nie wrócisz więcej. <laughs> Hmm, dziwna sytuacja wyszła dosyć, nie creepy. I się okazuje, że takim sposobem, sposobem miłości, można się pozbawić potwora. Będziemy o tym, banda, wiedzieć. Banda, ja mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Jeżeli to jest tak, zostawiajcie łapkę do góry i subika z dzwonkiem. Nie przegapiajcie żadnych odcinków. No a ja was bardzo kocham, całuję i do zobaczenia jutro.